I siemanko, ja jestem Quebli, a to jest drugi odcinek z serii Przygody Dzikiego Steava. Jak w poprzednim odcinku zginęliśmy przez tego, dobra, zmienię kamerkę, przez tego głupiego zombiaka i odrodziliśmy się w dżungli. Yy, przyszedłem po swoje itemki tutaj. No to tak, gramy na poziomie hard. Odcinki będą trwać około piętnastu do, od dziesięciu do piętnastu minut. O to, to dobra, niech już nie będę tak przynudzał, okej. Przejdziemy się. O Jezu. Gdzie tak można zamieszkać, tak? Hmm. O Jezu. Gdzie tak można zamieszkać? Miałem zamiar nagrywać jeszcze z Skyrima i Far Cry'a trójeczki. Ale to się zobaczy, będą widzowie. O, dziękuję. Mm. To chyba jak będzie, no przynajmniej będę miał dwudziestu widzów, no to chyba będę nagrywał z Far Cry'a i Skyrima. To tak, to gdzie tak można sobie zamieszkać, tak sobie, o. Może tutaj tak, taka fajna góra, taka niby góra. Aha, ja mam złoto. Hmm. Dobra. No, mam trzcinę, aha. Co ja włączyłem? <laughs> No. Bym się drąbał jeszcze. O Jezu, o Jezus Maria. O, to się przyda bardzo. Liany są przydatne. O. Dobra. Postawię deski. Chyba tutaj będziemy tak mieszkać, tak to fajnie wygląda. Tak naturalnie. Tylko trochę rozwalimy, tak. Hmm. Dobra. Hmm. Słoneczko.
No. Okej, zrobimy craftboxa. Mam przy sobie tylko złoto, no i deski. No już będę taki straty, zrobię sobie itemy ze złota. No, dwa itemki dokładnie. Kilof i sikerkę. Wiem, że szybko się zmarnują, ale... No, o jest, to chyba mieczyk sobie zrobimy. Dobra. To się tutaj przejdziemy, teraz to wpiszę. Muszę poczytać. O jest. Muszę tak tutaj zrobić, ponieważ nie mam łóżka. Będzie ciężko. Będę musiał wpisać, żeby odradzanie się. O. To było... Mm. A to nie na tym, pomyliłem się. Sorki. Dobra. To... Mm, to tak można teraz zrobić. Iść, wykopać, wykopać kamienia. Dobra. O! Widzę krówki i zrobię może sobie zbrojeczkę, tylko muszę przeżyć. O, facepalm. To był okropny facepalm. Chyba tak mi się wydawało, czy to jest tu tak. Dobra, on był blisko. <laughs> Najgorszy facepalm, jaki widziałem. A pisałeś, że Optifine pomaga ludziom, nie graczom. O, widzę, kopalnia chyba. Będę nurkiem. A. Tam, taram, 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 taram. Jabłko. O, o, a jestem bogaty. <laughs> Jak wtedy. Tam, tararara, tam, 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 tam. Oj, trochę zlagowało mnie. Mam trzy skóry. To może niech da mi tutaj też trochę. Cztery. Chyba tak jeszcze dwie skóry się przydadzą.
Jestem asasynem. Oj. Jeszcze taki jedyna. Krówko do nogi. No, też cię lubię, chodź. No, też cię lubię. To ja zrobiłem. Mieczem dirta wykupuję. Jeszcze złoty miecz. No, no dobra, no, chodź tu. Mm. O nie. Okej. Tu staniemy sobie na craftboxie, się pożegnamy. No to dziękuję za odcineczek, za jak oglądaliście. Jak chcecie, możecie zostawić suba, łapkę w górę. Narka.